Dzień dobry, witajcie w kolejnym flashu. Minęło już kilkadziesiąt godzin od premiery nowych flagowych Samsungów z serii Galaxy S. Poczytałem wasze komentarze i widzę, że przeważa, nazwijmy to eufemistycznie, sceptycyzm. Zobaczymy zatem, jak spodoba się wam druga ważna galaktyczna premiera tygodnia, czyli Galaxy Z Flip. Na początku zupełne podstawy, czyli z czym mamy do czynienia. Po pierwsze, Z Flip jest drugim w historii marki smartfonem ze składanym ekranem, ale nie wzdłuż jak w Foldzie, który jest hybrydą smartfonu i tabletu, tylko w poprzek, zatem do formy przypominającej telefony z klapką cieszące się największą popularnością kilkanaście lat temu. Po drugie, w oczywisty sposób wydaje się być odpowiedzią na motorolowego Razora, w nieco innym stylu, z nieco inną legendą uzasadniającą powstanie, ale dwóch klapek debiutujących na rynku w tym samym czasie nie da się ze sobą nie zestawiać. Po trzecie zaś, Galaxy Z Flip jest moją kosmiczną zagwozdką na poziomie nazewnictwa. Dlaczego pomiędzy Galaxy a Flip jest jakaś litera, skoro nie było jej w przypadku Folda? I dlaczego akurat jest to Z? Nie wiem tego, nie wie tego zdaje się nikt. Domniemuję zatem, że ponownie mamy do czynienia z czyimś kaprysem, nie z przemyślaną decyzją. A przechodząc do formy sprzętu, urządzenie wykonane jest z aluminium oraz po zewnętrznej stronie ze szkła Gorilla sześć. Po rozłożeniu Z Flip wygląda jak zwykły prostokątny, choć nieco rozciągnięty w górę smartfon. Cechą charakterystyczną, po której można go natychmiast w tej postaci odróżnić od innych telefonów, jest odstające, wyraźnie zaakcentowane obramowanie ekranu, przypominające to z pierwszego Samsunga Galaxy S. Pochwały należą się zaś za świetne zagospodarowanie przestrzeni frontu, czy też wnętrza, zależy jak na to patrzeć. Urządzenie składa się wykorzystując zapożyczony z Folda zawias, Samsung nazywa go Hideaway Hinge, czyli że chowający się, zbudowany w oparciu o podwójny mechanizm krzywkowy. Co to dokładnie znaczy, nie wiem. Sprawdziłem więc na Wikipedii i wychodzi na to, że są tu dwie krzywki wykonujące ruch obrotowy i dwa popychacze wykonujące ruch posuwisto-zwrotny. Albo coś. W każdym razie telefon pozostaje otwarty w różnych pozycjach, także pod dużym kątem, co może przydać się w niektórych sytuacjach. I jeszcze do tego wrócę. Części mechaniczne działają pewnie i zdecydowanie, nie wydają się delikatne ani podatne na uszkodzenia, a pomiędzy wewnętrzną częścią ekranu i obudową w żadnym momencie składania nie powstaje luka, w którą mogłyby dostawać się jakieś drobinki. Sam ekran ma sześć i siedem dziesiątych cala, jeszcze bardziej kinowe proporcje dwadzieścia jeden i dziewięć na dziewięć, rozdzielczość Full H D plus oraz mały otwór na górze na aparat do selfie, a matryca to bez niespodzianki Dynamic AMOLED. Samsung nazywa ten wyświetlacz Infinity Flex i chwali się, że jest przykryty ultra cienkim szkłem, z angielska skrótowo U T G. Jak prawdziwe szkło miałoby się zginać? Też nie wiem, producent tego na razie nie wyjaśnia, twierdzi jednak, że zjawisko nagina prawa fizyki. Ważniejsze dla mnie jest to, czy materiał przypomina szkło pod względem odporności na zarysowania. Pozwoliłem sobie więc przeatakować taflę paznokciem i rzeczywiście nie został na niej żaden ślad. Nie znaczy to jeszcze nic pewnego, ale jest szansa, że ekran Z Flipa będzie znacznie bardziej odporny na przeciwności losu niż, jak wskazują pierwsze testy, wyświetlacz jego konkurenta. Dużo lepsze niż w Motce są też podzespoły. Smartfon napędzany jest wprawdzie zeszłorocznym, ale nadal flagowym procesorem Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć plus. Ma osiem giga ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, bez możliwości rozbudowy i standardowe gniazdo kart SIM. eSIM tu wykorzystywany jest jedynie jako opcja dla osób chcących korzystać z dwóch numerów jednocześnie. Bateria także jest znacznie większa. Ma trzy tysiące trzysta miliamperogodzin Telefon wspiera ładowanie bezprzewodowe oraz zwrotne, a po kablu jest piętnastowatowe. Nawet na poziomie systemu Z Flip wygrywa. Startuje z Androidem dziesięć, choć to, czy obecność nakładki systemowej One U I dwa zero jest zaletą, mogłoby zapewne stać się przedmiotem długiej dyskusji. Podobnie jak to, czy czytnik linii papilarnych na prawym boku jest bardziej wygodny niż po środku na dużym wybrzuszeniu pod ekranem. Moto ustępuje Flipowi w jeszcze jednej kategorii – aparatów. Są dwa, nie jeden jak w Motce, główny ma dwanaście megapikseli, światło jeden osiem, optyczną stabilizację obrazu, autofokus Dual Pixel oraz wspiera nagrywanie H D R dziesięć plus. Dodatkowy moduł to dwunastomegapikselowy szeroki kąt z przysłoną dwa dwa i polem widzenia sto dwadzieścia trzy stopnie. I to ważny atut Samsungowej klapki. Wśród funkcji nie ma jakichś nie wiadomo jakich cudów, ale aparat wspiera tryb nocny, wzmocnioną cyfrową stabilizację, portretowe rozmywanie tła oraz galaktyczną nowinkę, czyli nocne hyperlapsy. Telefon ma też trzeci moduł, wspominałem już, że umieszczono go w dziurze w ekranie, on ma dziesięć megapikseli, światło dwa cztery i służy oczywiście do robienia selfiaków. W tym miejscu można z kolei zadać słuszne pytanie, do czego przydaje się klapkowata forma smartfonu i jakie mają być jej zalety? Rzeczą oczywistą jest to, że do zmniejszenia rozmiaru. Po złożeniu Z Flip robi się naprawdę malutki, sądzę więc, że w niektórych sytuacjach taka bardziej kompaktowa forma może okazać się przydatna. Ci, co używali klapek ileś tam lat temu, wiedzą też, że otwierając i zamykając telefon można odbierać i kończyć połączenia. Prosta to i satysfakcjonująca rzecz. Samsung podszedł do tematu także nieco bardziej kreatywnie. Jeśli smartfon się rozłoży, ale nie do końca pod kątem, to Z Flip podzieli ekran na dwie osobne czterocalowe przestrzenie robocze. Na górze można wtedy używać jednej aplikacji, na dole drugiej. Ale uwaga, da się też podzielić na pół kompatybilne programy, na przykład YouTube. Odtwarzanie wideo zajmie wtedy górną część, a na dole dostępne będą wyszukiwarka, komentarze, opisy i tak dalej. W niektórych przypadkach dół ekranu zajmie touchpad, którym będzie można sterować treściami na górze, na przykład w galerii przy przewijaniu zdjęć, a jeszcze w innych otwarte w trzech czwartych urządzenie można wykorzystać w trybie powiedzmy statywu, na przykład podczas wideorozmów. Z Flip ma zintegrowany Google Duo, albo gdy robi się selfiaki. Telefon można najzwyczajniej odłożyć, ustawić klapkę, czyli tę górną część, pod wybranym kątem i tyle. Co ciekawe, samopstryk można zrobić też aparatem głównym, gdy urządzenie jest zamknięte. Po zewnętrznej stronie umieszczono bowiem dodatkowy super AMOLEDowy ekranik. On ma jeden i jedną dziesiątą cala i rozdzielczość trzysta na sto dwanaście. I oprócz tego, że wyświetla datę, godzinę, poziom baterii i powiadomienia, może służyć także jako podgląd kadru, choć oczywiście ze względu na rozmiar tego wyświetlacza niespecjalnie wyraźny. Ciekawostką jest też to, że da się tu również odbierać połączenia, choć zdaje się, że otwarcie telefonu i tak jest potem konieczne. To będę musiał jeszcze sprawdzić. W tym momencie możemy zaś zrobić pauzę i zastanowić się, co w tym wszystkim nie gra. Oczywiście są przewidywalne rzeczy, do których można się przyczepić. To, że ekran ma foldowe zgięcie po środku, to, że błyszczące szkło z zewnątrz brudzi się jak opętane, to, że telefon ma tylko jeden głośnik i nie ma gniazda słuchawkowego. Ale sama forma też nie jest bez wad. Samsung nie bez powodu na zdjęciach prasowych nie pokazuje złożonego flipa z boku. Dwie części nie składają się bowiem całkiem na płasko. Zostaje pomiędzy nimi szczelina, na tyle duża, że spokojnie mogą się tu dostać okruchy, paproszki, drobinki i tak dalej. Czy ten rzekomo szklany ekran wytrzyma starcie z nimi?
Okaże się dopiero po dłuższych testach. Druga sprawa. Mocny zawias utrzymuje pewnie ekran w wybranej pozycji, ale sprawia też, że otwieranie telefonu jedną dłonią jest bardzo trudne. Niemożliwe jest też żwawe zamknięcie sprzętu, a każdy, kto używał kiedyś klapki, wie, że to po prostu fajne. Kolejna rzecz. Po złożeniu telefon w istocie jest o połowę powiedzmy krótszy, ale też dwukrotnie grubszy. siedemnaście milimetrów grubości wobec czternastu w motce wypada mniej atrakcyjnie i na pewno w kieszeni będzie bardziej odczuwalny. A na koniec jeszcze jedna rzecz. Galaxy Z Flip najzwyczajniej w świecie nie jest przesadnie ładnym smartfonem. Niektórzy mówią, że wygląda jak puderniczka, inni, że kanciasto. W każdym razie w aspekcie designu świecąca jasno blaskiem retro sentymentu Motorola Razr wypada dużo ciekawiej. I tu leży pies pogrzebany. Wiem, po co powstała motka, wiem, komu może się podobać i kto może chcieć wydać na nią naprawdę duże pieniądze. Patrząc na Z Flipa, mimo że ze względu na dużo lepszą specyfikację wydaje się być na pierwszy rzut oka wyborem bardziej rozsądnym, nie wiem, czy znajdzie zachwyconych nim klientów. Co wy sądzicie w tym temacie? Co uważacie za ciekawsze, ładniejsze i bardziej praktyczne? Motorola Razr czy Samsunga Galaxy Z Flip? I czy w ogóle jesteście w grupie osób, które są zainteresowane smartfonowymi klapkami? Napiszcie proszę w komentarzach. Ja dodam jeszcze tylko, że przedsprzedaż modelu już się zaczęła, potrwa do dwudziestego lutego. Dzień później Flip ma trafić na sklepowe półki w dwóch kolorach, fioletowym i czarnym, w cenie sześć tysięcy sześćset złotych. A na sam koniec ogłoszenie. X kom w ten weekend otwiera po dużych zmianach swój wrocławski salon w Pasażu Grunwaldzkim. Ja też z tej okazji do niego zajrzę. Jeśli będziecie w okolicy w sobotę od dziesiątej do trzynastej, a może też trochę później, wpadnijcie, pogadamy o Z Flipie na żywo. A tymczasem żegnam się z wami. Do usłyszenia.